Dzień dobry kochani, witam was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Ja od samego rana sprzątam, ponieważ zaraz przyjeżdża do mnie Aneta z Nikodemem. Mieliśmy jechać gdzieś nad wodę, ale stwierdziłem, że skoro mamy taką piękną pogodę, mamy taki cudowny taras, trzeba z niego korzystać i nie uciekać cały czas w jakieś inne miejsca. Słyszycie za mną, odkurzacz pomaga mi ogarnąć chałupę. Zaraz jeszcze tutaj delikatnie uprzątnę, ponieważ od 4 dni jesteśmy gośćmi w domu, także troszeczkę się tutaj nabałaganiło. Nie pamiętam już, kiedy nagrywałem 4 dni pod rząd, ale mam energię, cały czas coś się dzieje, także serdecznie Was zapraszam do spędzenia tego cudownego dnia z nami.
I cannot be just, no, I won't have it, babe. Not playing this game. I do not feel ya. I'm not crossing that tape. It would be a shame. So listen, baby, listen carefully, 'cause I got something to say. I feel us fading. Listen carefully. Let's stop this charade. Stop this charade.
W zeszłym tygodniu zamówiliśmy nowego laptopa, który przyszedł bodajże w czwartek i od czwartku nie mieliśmy jeszcze czasu, aby się nim zająć, aby go otworzyć, aby w ogóle zainstalować w nim cokolwiek. Ponoć jego parametry są zdecydowanie lepsze aniżeli te, które mieliśmy w poprzednim laptopie, także mam nadzieję, że niedługo ogarniemy to wszystko, wypakujemy go i będzie jakiś luźniejszy dzień, aby się tym zająć, ponieważ teraz mam w przygotowaniu naprawdę kilka ciekawych filmów i zdecydowanie prościej montowałoby mi się właśnie na tym nowym. Powiedzcie mi, czy nie prościej by było, jakbyśmy naprawdę w końcu razem zamieszkali? Bo tak codziennie się widywać, nie wiadomo gdzie i jeździć po różnych miejscach, to naprawdę już staje się troszeczkę nudne.
Wydaje mi się, że...
Dobrze, Aneta, zajmijmy się czymś, na czym my się znamy. Po pierwsze, możesz się przywitać, bo jeszcze nie było okazji.
Dzień dobry wszystkim.
Słuchaj, no i co z naszym planem na dzień dzisiejszy?
No mieliśmy jechać nad wodę gdzieś za Warszawę, ale ja mam inne plany na wieczór, więc trochę nam to pokrzyżowało.
A poza tym mamy wodę tutaj.
Tak, dokładnie. Nikodem ma swój basen, który przynieśliśmy.
Tak, zobaczcie, jakie tu jest pobojowisko. Wygląda to tak.
Chyba zdarzył się wypadek u chłopaków.
Nie, oni się po prostu bawią. Tam jest kryjówka jakaś, Przemysław.
A to jest schowanówka.
A.
Schowanówka.
Także co, stwierdziliśmy, że
Zostajemy u was na tarasie. Nikoś ma swój basen, my mamy swój. Jakoś się podzielimy miejsce.
tak, musimy się tutaj jakoś znosić.
Tak. Jaka ta woda jest?
No wiem.
No chłodna, faktycznie, a u ciebie jest ciepła?
Nie wiem.
Zimna?
U ciebie jest ciepła.
Nie no, tu jest chłodna. U ciebie to jest ciepła. Mokra? A! Jaka zimno! Jaka zimna! Idź zobacz, tam Patrykowi pokaż, jaką zimną masz wodę. Ale nie bierz rąk do buzi, co ty? PH nam zmienisz.
Tak.
<laughs> Ojej.
O rany, ale zimna.
Dobra, może starczy, bo się Patryk przeziębi.
Na pewno.
<laughs>
Zobaczcie, pokażę wam tak na szybko, co w ostatniej chwili udało mi się znaleźć w domu, ponieważ mieliśmy inne plany.
Tobie co się udało znaleźć?
Przemysław, ja cię bardzo proszę, ty mnie tutaj...
No. Przepraszam bardzo, po drożdżówki pojechałem ja, po napoje pojechałem ja, owoce przywiozła owoce przywiozła Anetka, więc generalnie ty nie zrobiłeś tutaj nic oprócz tego, że towarzyszyłeś w przygotowaniach.
Że jak zwykle... Tak, ja wszystko to nakryłem i jeszcze wodę dla dziecka nosiłem. I kochani, jedziemy teraz coś wszamać. Aneta, co ty proponujesz?
Jakąś rybkę?
Rybkę, może jakieś sushi?
Może tak.
Zobaczymy za moment. Idziemy wszyscy całą ekipą do samochodu i pojedziemy jeszcze w jedno miejsce, ale niestety tego nie będziemy mogli wam już pokazać. Czyli co, najpierw sushi?
Tak.
Nie to, żebyśmy sąsiadów mieli tutaj od razu po lewej, ale niestety tutaj jeszcze nie mają swojego punktu, więc musi...
Apel o to, żeby otworzyć filię tutaj po prostu osiedlową.
Dokładnie, naprawdę jakby tutaj było na miejscu, to by po prostu wszystko było zdecydowanie bardziej proste. Ale powiem wam, że naprawdę wyglądamy wszyscy w tym świetle bardzo korzystnie.
Może nie powinniśmy wysiadać z auta.
No, kto może nie wysiadać, to możesz
O!
Teraz możesz nacisnąć.
zostać pod.
Już ci się załączyło?
Naciśnij.
Tak, załączyło mi się od razu.
O, działa.
I wanna make things right, run away on this night, do whatever we like. We will see things clearly, on top of the world is what we deserve. So listen, baby, listen carefully, 'cause I got something to say. I feel us fading, listen carefully. Let's stop this charade, stop this
Okej, dotarło do nas zamówienie. Ja mam żeberka z kopytkami.
Ja się nie mogę już doczekać, tak dawno kopytek nie jadłem.
A co zamówiłeś?
Chociaż jakiś czas temu, oczywiście kaczuszkę z kopytkami własnej takiej domowej roboty.
A Anetka?
Ja mam sałatkę Cezara z krewetkami. Coś lekkiego.
A młody towarzysz? O, pizza wjechała.
Z oliwkami.
Smacznego.
Jako że Patryk nie pije kawy, postanowiłem, że przygotuję mrożoną kawę dla mnie i dla Anety. Postanowiłem wykorzystać gotowy przepis. Nigdy z niego wcześniej nie korzystałem, więc jestem ciekawy, jak ta kawa będzie smakowała, jak będzie wyglądała. Teoretycznie jest ona bardzo prosta w przygotowaniu, bo zawiera ona w sumie 4 składniki. Jest to woda, cukier, mleko i kawa rozpuszczalna, no i kostki lodu, więc w zasadzie 5 składników. Jestem ciekawy, jak to finalnie będzie smakowało, bo postanowiłem wykorzystać zamiast cukru ksylitol brzozowy, bo ma on po prostu mniej kalorii, więc mam nadzieję, że w żaden sposób to nie zepsuje tego, jak ta kawa ma wyglądać i smakować. Trzymajcie kciuki, aby to wyszło. Pokażę Wam później finalny efekt. No i może jak wyjdzie, to Patryk w końcu się przekona do tego, żeby pić kawę i być bardziej pobudzonym z rana, aczkolwiek ostatnio i tak w sumie mu to wychodzi, bo ma w tendencji przewracanie po prostu mieszkania do góry nogami. Zazwyczaj wtedy, kiedy ja jeszcze śpię, więc chyba jednak kawa dla niego to jest zły pomysł, więc dobrze, że jej nie pije. Zobaczcie, tak wygląda kawa po ubiciu w Thermomixie. Teraz wystarczy ją przełożyć tutaj do szklanki i w zasadzie napój mamy gotowy. Więc zaraz będzie chwila prawdy i testowanie. Zobaczcie, może nie jestem najlepszym cukiernikiem i dekoratorem ciast i słodyczy, ale wyszło to całkiem nieźle. Także idziemy teraz degustację przeprowadzić. Zobaczymy, co powie na to Anetka. Także no, wygląda to smakowicie.
Co tutaj się dzieje?
Piątka to było ekstra.
To jest przeznaczenie.
<laughs> Boże!
Dobra, już koniec, już koniec, koniec.
To jest przeznaczenie. Bo słuchaj, zadzwoniła do mnie przed chwilą Martyna, moja od paznokci. Wczoraj miałam mieć, ale byliśmy nad wodą, więc je przełożyłam na dzisiaj, a ona dzwoni, że musi je przełożyć na jutro.
Czyli co? Jednak kąpiel?
Więc chyba jednak wejdziemy do tej wody. Jak mi pokazałeś jeszcze, że jest taka cieplutka, to aż mi się miło zrobiło.
No teraz jest 37 stopni.
Całe 37 stopni. Nie, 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 nie.
O nie!
Dobra, dobra, dobra. Koniec, koniec, koniec.
Pokazałeś mu zabawę, no.
Tak, a teraz mu nie pozwalasz.
Wujka, wujka!
I cannot be you. No, I won't have it, babe. Not playing this game. I do not feel you. I'm not crossing that tape. It would be a shame. So listen, baby, listen carefully, 'cause I got something to say. I feel us fading. Listen carefully. Let's stop this charade. Stop this charade.
Witam Was serdecznie, kochani, w kolejnym dniu. Bardzo Was przepraszam, że wczoraj nie dokończyłem tego filmu, ale naprawdę świetnie się bawiliśmy. No i jeszcze mieliśmy tam kilka takich obiecanych rzeczy, które z Nikodemem musieliśmy zrobić. Ja dzisiaj jestem calutki dzień w domu, ponieważ pogoda jest na tyle zwariowana. Teraz, tak jak widzicie, świeci słońce. Przed momentem była olbrzymia ulewa, była burza, także nie wychodzę dzisiaj nigdzie, siedzę na tyłku i ogarniam, robię porządki, porządków tak naprawdę ciąg dalszy. Mam nadzieję, że taka kontynuacja tego filmu się Wam spodoba. Ja teraz biorę się za robotę i widzimy się za moment. Siadam sobie na chwilkę z Wami porozmawiać, ponieważ muszę Wam przyznać, że troszeczkę jestem dzisiaj nie to, że nie w humorze, tylko troszeczkę taki zamyślony i zły generalnie na niektóre rzeczy, na tematy, które są absolutnie niezależne ode mnie, niezależne od Przemysława, no od nikogo tak naprawdę. Żyjemy po prostu w takim kraju, w takim państwie, że niektóre rzeczy są no, niemożliwe. W ostatnim czasie bardzo dużo osób pyta nas o to, czy chcielibyśmy wziąć ślub, czy chcielibyśmy mieć dzieci, jakie mamy plany na tak naprawdę nasze dalsze życie. Ja Wam powiem, że moim ogromnym marzeniem jest wziąć ślub, wyprawić cudowne, piękne wesele. Ale jak doskonale wiecie, związki jednopłciowe w Polsce są nieakceptowalne i nie ukrywam, że no, troszeczkę mnie to boli i dotyka. Oczywiście można wziąć ślub humanitarny, można wezwać mistrza ceremonii i zrobić to wszystko, wylecieć z Polski i taki ślub wziąć, ale nie chodzi o to. Mi się marzy dla mnie i dla wszystkich par homoseksualnych, abyśmy w ogóle nie musieli na takie tematy myśleć, abyśmy byli szanowani, abyśmy mieli jednakowe prawa. Muszę Wam przyznać, że w ostatnim czasie przez Was ten temat trochę w głowie mi siedzi i muszę sobie to odpuścić. Jest to naprawdę przykra sprawa, że w XXI wieku człowiek ma takie problemy, nie może w pełni się cieszyć i korzystać z tego życia, ale miejmy nadzieję, że jakoś w niedalekiej przyszłości to wszystko się jakoś wyprostuje i będziemy normalnie do takich spraw podchodzili. Także ja już teraz chyba biorę się za robotę, ponieważ miałem ogarniać, a usiadłem i tutaj z wami gadam. Kochani, mam nadzieję, że rozumiecie mnie i wiecie, o co mi chodzi. Naprawdę przykre jest to, że muszę jakby rozmawiać z wami na ten temat i poruszać takie kwestie.
Naprawdę w głowie mi się to nie mieści, ale szczerze marzy mi się taki dzień, spędzić go z całą moją rodziną, żeby byli oni świadkiem tej naszej miłości, tego szczęścia. Życzę sobie tego, życzę Wam, kochani, dużo miłości, dużo radości i tego, żebyście byli po prostu przez wszystkich akceptowani i żebyśmy mieli wszyscy równe prawa.
I cannot be you. No, I won't have it, babe. Not playing this game. I do not feel you. I'm not crossing that tape. It would be a shame. So listen, baby, listen carefully, 'cause I got something to say. I feel us fading. Listen carefully. Let's stop this charade. Stop this charade.
Cały się trzęsę, powiem Wam. Rozmawiałem teraz z Anetą i z Przemysławem i aż się popłakaliśmy wszyscy. Powiem Wam, że nie wiem w ogóle, czy Wy wiecie, o co mi chodzi, o takie momenty, które scalają, które można przeżywać, które po prostu w sercu, o których się myśli, robi się od razu tak ciepło, miło, wzruszająco. Jak doskonale wiecie, ja jestem osobą bardzo wrażliwą, bardzo rodzinną i zależy mi na takich chwilach, na takich momentach. Nie wiem tak naprawdę, co mam wam powiedzieć i głos mi się aż łamie, jestem naprawdę wzruszony i smutny z tego powodu, że na tę chwilę jest to niemożliwe, jest nam to odbierane. Próbuję się tutaj nie rozkleić i nie pokazywać, jak aż tak bardzo mnie to dotyka, ale no lekko naprawdę nie jest. Mam nadzieję, że chociaż te urywki mojego sprzątania jakoś wprawią Was w lepszy nastrój. Wiem też, że lubicie bardzo oglądać takie prace domowe, także naprawdę dzisiaj robię wszystko, żeby przestać myśleć, żeby odciągnąć głowę od tego wszystkiego. Umówiłem się też z Anetą, jedziemy na myjnię, pójdziemy na spacer. Też chce mnie troszeczkę wesprzeć i pogadać ze mną na ten temat, ponieważ no jest mi naprawdę, naprawdę przykro.
Koniec tego marudzenia, koniec tego stękania. Wy już chyba się przyzwyczailiście do tego, że ja dzielę się z wami i tymi dobrymi momentami, i kiedy jest mi źle, też wam o tym mówię. Ja jestem tylko człowiekiem i miewam również gorsze i lepsze dni, tak jak każdy z nas. Mam nadzieję, że zaraz mi to przejdzie. Idę się teraz troszeczkę odświeżyć, jadę do Anety i mam nadzieję, że wróci mi ten dobry humor i energia, którą będę mógł was zarażać. Także jeżeli ktoś nie lubi takich treści smutnawych albo jak ktoś opowiada o swoich problemach, bardzo was przepraszam, ale to jest mój kanał i ja nie chcę tutaj wrzucać tylko takich, wiecie, treści, które powinno się publikować, które są piękne, ładne i atrakcyjne dla widza. Ja chcę, żebyście wiedzieli, że no u mnie też czasami no, nie bywa kolorowo. Jeszcze tak na szybkości pokażę wam zapachy, którymi pachnę latem. Zawsze jak robię live'a na Instagramie, pytacie, czego używam, czym pachnę. Róbcie sobie screeny, to są zapachy, bez których nie wychodzę z domu. I z tego wszystkiego zapomniałem o moim ulubionym zapachu, od którego jestem uzależniony. Zobaczcie, kochani, ja tutaj troszeczkę tego towaru mam, ale te, które wam przed chwilą pokazałem, to są perfumy, z którymi naprawdę się teraz nie rozstaję. Mam jeszcze chwilkę, wyszedłem z herbatą na taras i stwierdziłem, że muszę wam powiedzieć o tym, że kto jeszcze nie widział filmu, tego mojego ostatniego, który dodałem wczoraj albo przedwczoraj, jeżdżę tam na rolkach i na skuterze wodnym. Wiele osób pisało, że to jest najlepszy vlog, jaki pojawił się u mnie na kanale. Także jeżeli chcecie zmienić energię i troszeczkę się pośmiać, serdecznie was odsyłam. W przypiętym komentarzu zostawię wam link do tego filmu, żebyście mogli go obejrzeć, pośmiać się, ponieważ ja sam jak o nim myślę, no to zobaczcie, uśmiecham się aż od ucha do ucha.
I cannot be you. No, I won't have it, babe. Not playing this game. I do not feel you. I'm not crossing that tape. It would be a shame. So listen, baby, listen carefully, 'cause I got something to say. I feel us fading. Listen carefully. Let's stop this charade. Stop this charade.
Proszę. Jezu!
Kochani, zobaczcie, a my kolejny dzień taplamy się we własnym sosie, cały czas to samo towarzystwo. Przyjechaliśmy teraz na starówkę coś przekąsić i Nikodem stwierdził, że pokarmi troszeczkę gołębie. Kupiliśmy specjalnie bułeczkę, wleciał mi prawie na telefon.
Ciesz się, że nie na głowę.
O, co to za kaszelek?
No chyba to po baseniku przedwczorajszym.
Możliwe, możliwe. Nie, no co ty, on już wcześniej miał troszeczkę kaszu, tak.
Tak?
Podobno teraz dużo dzieci jest poziębionych. A dlaczego odszedłeś od nas z ławki? Czyżbyś się czegoś bał?
Nie, ja po prostu nie chcę, żeby te cudowne ptaszyska mnie obsrały. <laughs> Już mam po prostu...
A, że nas może.
No, słuchaj, z dwojga złego.
Ale wiesz, że to na szczęście.
Ja już jestem szczęśliwy i bez tego. Słuchajcie, no i nic już nie nagraliśmy, tak się skupiliśmy na rozmowie, byliśmy też umyć samochód. Przemysław oczywiście zabrał tyle komplementów od Darka, Anety, taty. Oczywiście my się znamy od wielu, wielu lat, ale dzisiaj jakoś wylał na ciebie po prostu wiadro komplementów.
Tak, aż mi niezmiernie miło, także Dariusz, dziękuję bardzo za te...
Dariusz nie ogląda i tak chyba naszych filmów, bo on nie ma czasu.
Ale jak będzie oglądać, to wspominamy Dariusza.
Tak, powiemy Anecie, żeby mu to włączyła, albo ja mu to wyślę, także naprawdę bardzo fajny dzień. Cieszę się, że wyszedłem z domu, ponieważ no tak jak widzieliście, dzisiaj mój humor był no taki jaki był, ale już jest super. Byliśmy na Starówce, zjedliśmy, wszystko ogarnęliśmy, także wracamy do domu. Kochani, dziękujemy Wam z całego serca za wszystkie komentarze pod ostatnim filmem. Przypominam raz jeszcze, kto jeszcze nie widział tego poprzedniego filmu, musicie to naprawdę zobaczyć.
Koniecznie.
Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału. Dla Was to jest tylko jedno kliknięcie, a dla nas to jest, mi nawet słów brakuje, także każdy, kto nas teraz ogląda, klika subskrypcję, klika dzwoneczek i co?
No i piszę komentarz.
Tak, oczywiście, kochani, żegnamy się z wami, widzimy się w kolejnych vlogach.
<laughs>
Do zobaczenia, pa!
Pa!